Do tematu Lisa. Film, którego szczerze mówiąc nie chciałem nagrywać i to zapewne na grafice widzicie wypchanego, znaczy nawet nie wypchanego, tylko lisa, który, z którego zostało zrobione, wycieraczka została zrobiona coś, dywan tego typu. I tutaj Adamie Lisie uważaj, bo to no, tutaj przypominam wam, co on do mnie pisał, o, o co prosił, żebym, żebym przekazał. No i tyle. Już nawet nie chce mi się tego, powiem wam szczerze, komentować. Um, słowa Sławka przypomnę, przypomnę tą głosówkę. Um, Tobie, Lisie, powiem tylko tyle. Nie podskakuj, bo to w tej umowie dublińskiej, tej dżentelmeńskiej naszej, to generalnie chodziło o to, że Piotrek z Irlandii nie pójdzie na policję, na ciebie, z tym, że ty mu groziłeś. Przypomnę, że groziłeś jemu śmiercią, jego rodzinie tam zdaje się te, też groziłeś. Groziłeś obcinaniem paznokci sekatorem. Tego typu rzeczy były. Natomiast Sławkowi to, to ty pisałeś, że... Znaczy pisałeś, głosówki nagrywałeś, że siądziesz tam sobie na zbiorniku z paliwem i będziesz cygaro odpalał. No to słuchaj, Piotrek pójdzie na policję, się skończą te benefity dla ciebie i się wsadzą cię w kaftan, cię odetną od internetu i się skończy Radio Sport Polonia i się kto wie, czy cię nie deportują do Polski i tyle. I, bo uwierz mi, że w Anglii, generalnie w anglosaskich krajach to takie rzeczy, ty tutaj piszesz, że my nie znamy coś typu, że my nie znamy realiów w U K, czy, czy coś takiego tam pisałeś. No to ty chyba nie znasz realiów, bo nie wiesz, jak oni takie rzeczy traktują. Tyle. Puszczamy tu Sławka i będzie ta głosówka. Jeszcze się potem odniosę do tego krótko.
A w sumie jeszcze jedna sprawa na sam koniec, bo tu zostałem informację od Mateusza i od Piotra, że zbulwersował się moją wypowiedzią Adam Lis znowu z Anglii. Sam, który się tytułował królem beneficiarzy, że, ja, że on tam zaczął jakieś wynurzenia
Słuchaj tego psycholu jeden, bo to widać, że ci się pogarsza, jak to Piotrek z Irlandii powiedział, na wiosnę i na jesień się, się mu pogarsza. No zresztą przyznaję, te, taka jest prawda. No i tyle. Słuchaj uważnie.
No to ta umowa dublińska to, to nie jest umowa taka, że to my jesteśmy w równych, równymi tutaj sobie stronami, e, tylko no ty, ty i Piotrek to wiesz, ty się masz dostosować, a, a nie, to na ciebie pójdzie na organy ścigania i się skończy twoje kozaczenie i, i mam nadzieję twoje problemy psychiczne się, się w kaftanie bezpieczeństwa skończą również. Tam w Southampton, czy, czy gdzie wy tam macie jakiś szpital psychiatryczny.
Że on se nie życzy, żebym ja w ogóle poruszał sprawy, ja mu, że i zaglądał mu do portfela i tak dalej, bo ja powiedziałem, że y, są Polacy siedzący na benefitach w Anglii i podałem jego przykład. Nie? Więc i on tam, że to niby pożyczka, a ci będzie zwracał. Ciekawe jak, no ale nieważne. Ważne jest to, że ja ci, chłopie, do portfela nie zaglądam w żaden sposób. I ja nie wydzwaniałem do Anglii, do urzędów szukać ciebie i sprawdzać, czy ty bierzesz benefity i tak dalej, tylko o tym, że jesteś królem beneficiarzy i o tym, że yy, bierzesz benefity, pisałeś publicznie. Pod każdym filmem moim kiedyś zasadniczo i o tym wiedzą wszyscy od ciebie samego. Nie, nie trzeba było robić śledztwa ani yy, żadnego dochodzenia, ani się w ogóle tym zajmować, bo po prostu yy, przyjąłem to, co napisałeś, więc nie wiem, czy ty się oburzasz yy, i tak dalej, że ja ci zaglądam do portfela, byłem wyjebane w ogóle w to, ile ty zarabiasz i tak dalej, tylko podałem ci jako przykład, gdyż sam się jako ten przykład podawałeś wcześniej, więc nie, nie wiem, o co ci chodzi tak naprawdę. Że teraz będzie y, chłop, który się k- król, tytułował sam królem beneficiarzy, to ja się burzy, że ja go tak nazywam. No kurna, to naprawdę ludzie to są odklejeni od rzeczywistości solidnie, nie? Tak jak ja się słyszałem, że ja się kiedyś oburzał, że sam wymyśliłem sobie ksywę Ham z Kanady, jak Patlewicz czy inna jakaś tam legionowska bezzębna szmata mnie tak nazywały, to się akurat o to nie burzyłem, ponieważ sam się tak nazwałem, więc y, nie mam prawa mieć y, pretensji. Tak samo ty nie masz prawa mieć pretensji do nikogo, że jesteś królem beneficiarzy, bo sobie sam tą ksywę nadałeś, więc i mówisz, że trzeba żyć z benefitów i tak dalej. To trzeba też mieć troszeczkę, troszeczkę yy, oleum w głowie i skoro, skoro się sam tak tytułujesz, to nie miej pretensji, że ludzie cię potem, na przykład ja, podają jako przykład człowieka, który żyje tylko i wyłącznie z benefitów i tam będziesz mi opowiadał, czy ty jesteś chory, czy taki, czy sraki. No Różne są przypadki, są też Polki w Anglii, które nie są chore i dostają kasę na dzieci, tak samo jak Ukraińcy, bo to się dotyczyło tych osiemset plus dla Ukraińców, tak samo jak Ukraińcy dostają w Polsce na dzieci, tak samo Polki dostają na dzieci w Niemczech, dostają na dzieci we Francji, dostają na dzieci w Anglii, w Irlandii, w Kanadzie i tak dalej, bo tak działa ten socjalistyczny syf. I tyle, no. I jeżeli jesteś chory, faktycznie, i przedtem pracowałeś, to, to jeżeli nie, nie nadajesz się do roboty, to, to ja tego nie neguję, ci nigdy nie powiedziałem, że, że w takim przypadku państwo nie powinno się człowiek, ludźmi, którzy się faktycznie nie nadają do pracy, zajmować. Ja nie jestem, nie mam wglądu do twoich yy, tych yy, medycznych yy, badań, ale wydaje mi się, że pewne prace, jakieś na przykład prace, yy, na przykład mógłbyś pracować na infolinii jakiejś, śmiało, no skoro nagrywasz filmy w internecie, bardzo podobna robota, nie mówię, żebyś kopał doły, ale jakąś pracę y, lekką y, raczej mógłbyś wykonywać, skoro prowadzisz kanał y, na internecie jeden czy drugi, masz siłę komentować, masz siłę y, się angażować w to, no to, to w, podobne, w podobnym zakresie mógłbyś pracować raczej, nie? Ale bierzesz benefity, widocznie prawo na to zezwala. Twoja sprawa. Ja tylko mówię, że sam się tak nazwałeś i takie przypadki istnieją. I nie wiem, nie wiem, czego tu nie rozumiesz. A w dupie mam, ile bierzesz tych benefitów, od ilu lat i ile lat jeszcze zamierzasz i co robisz z tymi pieniędzmi. To mnie w ogóle nie interesuje i do żadnego portfela ci, człowieku, nie zaglądam. Podałem ciebie jako przykład, gdyż sam się tak tytułowałeś. Tyle w temacie, tyle na dzisiaj. Miłego dnia życzę nawet tobie zresztą i niech ci się ten... Niech benefity będą z tobą, panie kolego.
A i tutaj będzie ta, ta głosówka, co, co miał on pretensje o, o to, że ja udostępniłem. No słuchaj, dotyczyła tej umowy dublińskiej, o której mówisz. Chcesz ją zerwać. Ta umowa dotyczyła iluś osób, w tym przede wszystkim Piotrka z Irlandii, dlatego ją udostępniłem i, i, i tyle w temacie. A jak chcesz zerwać, no to Piotrek powinien na policję iść i, i tak to się powinno skończyć.
Bye.
A tak na marginesie to bym zjechał tak z lekka Tomasza Dyla. Ja nie wiem, no ja mam coś kurwa do niego taką słabość. No jak ja go widzę, tego naszego słynnego docenta z Cambridge'a, to mi się tak chce go pojechać. No Ja nie wiem, ja jednak ten testament, znaczy ten, ten kurwa umowę dublińską, no, no, no nawet porwę, nawet zrobię filmik, zerwę tą, bo ja muszę, ja Dyla, no, no Dyl to, no to Dyl grzydyl, no. Ja jak widzę Dyla w komentarzach, to aż mnie świerzbi. No ja uwielbiam tą personę i nie żebym mu robił mu na złość, ale po prostu lubię się śmiać z tego naszego słynnego docenta. Poczekaj, tylko nagram się do kolegi z Heathrow.
Jeszcze wam tutaj coś pokażę. Uaktywnił się on po, ponadto na kanale u Rempalskiego. Tutaj pisze, ciekawe co na to słynny pseudoprawnik, yy, sekciarz Szurysław Mateuszek z miasta Blachownia. Yy, słuchaj, pa, pajacu jeden psycholu. Yy, ja jestem prawnikiem, bo jestem magistrem prawa. Żądam szacunku, chamie jeden. Yy, sekciarzem to ty akurat jesteś dla Rempalskiego takim samym jak ja. Czy ja szurem jestem? No, no, no to jest ocenne bardzo. Moim zdaniem nie. Moim zdaniem to, to ty jesteś i Rempalski jest. I jeszcze jedno. Z miasta Blachownia ja nie pochodzę. Ani stamtąd nie pochodzę, ani tam nigdy nie mieszkałem. Tyle w temacie. Jeśli chodzi o Blachownię, no to to, to, że ja sobie gdzieś innym rowerem jeżdżę, gdzieś tam nagrywam, to, to nie znaczy, że ja tam mieszkam. I to, no powinieneś to wiedzieć. Jeszcze Wiesławowi tutaj na jeden komentarz odpowiem. Z czystej ciekawości to pismo kierowane jest do M A K, czyli do Magdaleny Anny Koroblewskiej, rozwijając skrót. Jest to odpowiedź do niej ze sądu. Nie, to nie jest żadna odpowiedź do niej, to jest po prostu zarządzanie jej akurat dotyczące i to ona pewnie coś takiego dostała bezpośrednio listem. Nawet nie wiem, jakie to tam są dokładnie procedury. Natomiast skąd Rempalski to ma? No pewnie stąd, że jest to gdzieś w aktach sprawy. Jest to z całą pewnością umieszczone i, i tyle. Sąd chyba nie rozsyła takiego czegoś do wszystkich uczestników sprawy. No ja tutaj będę unikał słowa uczestników, bo to uczestnicy to są w postępowaniu cywilnym, na przykład o stwierdzenie nabycia spadku. E, tutaj powiem do wszystkich stron, bo to ona jest stroną jako oskarżycielka posiłkowa e, i no cóż, no Rempalski też jest stroną. Masz jakąś wtyczkę po stronie M A K?
Nie wiem, nie wypowiadam się na ten temat, bo ona sama chyba ci czegoś takiego nie udostępnia. No wiadomo, że nie. I, i tyle. I on tam jeszcze pisał te, ten komentarz, e, co, co się po nim e, Lisek Chytrusek wypowiadał, jakim trzeba być bezczelnym, by będąc pieniaczem sądowym. Pieniaczem sądowym to był Patlewicz, a nie, a nie ona. Zresztą, no, no, jeżeli była tutaj stalkowana przez ciebie, a wszystko na to wskazuje, że była, no to nie dziwię się, że, że poszła z tym do sądu i to bezczelną manipulacją jest nazywanie jej w tym momencie pieniaczem sądowym, żeby jeszcze zwrotów kosztów żądać. Ty się tutaj do moralności odwołujesz. A jaką ty masz moralność? Żadnej, zerowej. Tyle w temacie tutaj twojej moralności. Ona ma takie prawo i, i, i tyle. I tutaj w kategoriach prawa powinniśmy rozmawiać, a nie w kategoriach moralności, co, co komuś wypada, a co komuś nie wypada. Natomiast no, popełniła tu jakiś błąd proceduralny, co jest najlepszym tutaj dowodem na to, że no ja jej tutaj nie wspieram, czasami się kontaktujemy, czasami, czasami coś tam omawiamy ogólnie, czasami się śmiejemy, zresztą ja tu Magdę pod tym kątem podziwiam za to, że ma, że ma dystans taki do tej sprawy, że się po prostu nie załamała, tylko że potrafi też się z tego śmiać. No i, i tyle w temacie. Trzymajcie się do następnego razu. Cześć.